Patrząc na gabaryty Baby Yody i Razor Cresta, aż by się chciało dostać właśnie Razor Cresta w mikroskali. No ja postanowiłem takiego zrobić i wam się dziś pochwalić, także zapraszam na odcinek z kolejnym moim mockiem. Cześć! Witam was moje fany w kolejnym odcinku na moim kanale. Brzeszczota chyba wam przypominać nie muszę. Myślę, że cały czas żyjecie jeszcze recenzją tego dobrego statku, aczkolwiek nie pozbawionego wielu wad. Wiem, że jego cena już powoli też trochę spada, więc idzie go kupić w takiej cenie, jak ja mówię, że się opłaca. A dzisiaj, moi drodzy, cóż, mój Razor Crest, mój brzeszczot, mój... Ojej, Lego tak brzydko nazwało ten statek, że nie będę polskiej nazwy przytaczał. Postanowiłem zbudować mikroskalę tego statku, moi drodzy, i jeszcze jedna ciekawostka. Nie wiem, czy wiecie, ale w moim filmie pełnometrażowym, klockowym filmie Chlebo, po tym jak się opóźnił, to właśnie prawie brzeszczot został tym statkiem, którego pragnął kupić sam Chlebo. Nie Sokół Milenium, a brzeszczot. Natomiast gdy okazało się, że jednak wypuszczę ten film przed premierą Razor Cresta, no to jednak zostałem przy Sokole. Koniec. A jeżeli nie widzieliście Chlebo, to zapraszam was teraz do narożnika. Bardzo dobrze przyjęty przez was film pełnometrażowy, trochę w klimacie Gwiezdnych Wojen, trochę w moim własnym uniwersum. A nie spotykaliśmy się tu, by rozmawiać o innych rzeczach, jak o Razor Crestie. Moi drodzy, ja tutaj starałem się zrobić jak najwięcej detali. Pamiętajcie, że również sam pojazd nie jest to mój popisowy moc. Starałem się go jak najbardziej upodobnić do Microfightersów, jakie dostalibyśmy od LEGO. Zazwyczaj Microfightersy mają więc 70-80 klocków. Ja tę liczbę bez hipków lekko przekroczyłem, ponieważ zrobiłem tutaj 89, tak, 89 klocków. No cóż, w pewnym momencie wymagało to ode mnie pewnych uproszczeń, takich jak chociażby zastosowanie tu panelu. Tu miały być pojedyncze klocki, jednak stwierdziłem, no, że to mi zwiększy jeszcze ilość do tej nieprawdopodobnej cyfry, jakiej LEGO by nie dało, więc rzuciłem taki panel. Dodatkowo posługuję się tutaj naklejkami z tego zestawu, no bo skoro LEGO je dało, to widocznie są ważne. Zacznę nietypowo od samego podwozia. Spójrzcie, starałem się tutaj również odzwierciedlić, co też niestety zwiększyło mi o kilka klocków, odzwierciedlić rzeczywistość i dałem mu takie narty, jakie ma też oryginał. Tutaj z tyłu rampę chciałem zrobić otwieraną, ale stwierdziłem, że w sumie to go by nie było w oficjalnym zestawie. Natomiast tutaj zrobiłem takie ścięcie. Ja wam w ogóle zaraz pokażę inne rozwiązania, jakie tu jeszcze myślałem. To ścięcie zostało przeze mnie zrobione w taki oto sposób i ono ma odzwierciedlać również tak, jak było tam. Ja mówię, później zrobię porównanie, także na spokojnie. Moi drodzy, kapsuły nie dało się ratunkowej zrobić, więc zrobiłem jeno coś takiego. Z silnikami również był troszkę problem, ponieważ no cóż, nie do końca wiedziałem, jak je zamontować. Również chciałem zachować tu odpowiednie proporcje.
A natomiast nie widziałem, jak je tutaj inteligentnie zamontować i finalnie postawiłem, moi drodzy, na rozwiązanie takie. Wmontowałem tutaj kranik, który robi za rureczkę, ponieważ nie dało się rureczki puścić środkiem. Wmontowałem tutaj kranik i tak oto on jest tutaj wszczepiony. Minusikiem takiego kraniku, no niestety jest to, że oczywiście wtedy nam silniki lekko się ruszają, aczkolwiek możemy sobie regulować, jeżeli chcemy, no ale że tutaj spod spodu nam coś wystaje. No nie można mieć wszystkiego jednak w tej mikroskali. Największym jednak problemem, największą bolączką są tutaj te przednie działka. No cóż, tutaj kombinowałem naprawdę na wiele sposobów. Kombinowałem, natomiast no, żeby to wyglądało w miarę sensownie, żeby to nie było zbyt grube, zbyt duże tutaj, no to tylko coś takiego potrafiłem tutaj stworzyć, bo ja chciałem też tak jak tu w oryginale robić okrągłe, ale tak jak mówię, nie dało się z tego kompletnie za bardzo obronić swym wyglądem. Oczywiście zestaw co do zasady jest nierealny, ponieważ nie ma szans raczej byśmy w Microfighterze dostali aż dwie takie figurki. Tym bardziej, że ten Yoda widziałem zawiera zawrotne ceny. Nie będę figurek przybliżał teraz, widzieliście je w recenzji. Niestety musiałem obciąć od tego Mando, obciąć, no ściągnąć mu, prawda, tą pelerynkę, gdyż inaczej on by nam po prostu tego mini Yodę zasłaniał. No cóż, w sumie to była taka trochę osłona tego mini Yody, prawda? Moim zdaniem nie dało się, to by było pogwałcenie pewnych praw serialowych, piękna z tego serialu płynących, nie dało się obciąć tego Microfightera o miejsce dla Yody. Oczywiście on może tutaj swobodnie dalej siedzieć i bez niego, jak najbardziej, ale uznałem, że miejsce dla Yody po prostu jak psu buda się należy temu statkowi, moi drodzy. Celowo też zastosowałem tutaj niektóre roundy, niektóre te okrągłe klocki w kolorze starym, szarym. No właśnie, zapominałem, że Razor był takim troszkę, prawda, wrakiem, więc niektóre części też były gorszej jakości i specjalnie zastosowałem te dwa odcienie tutaj, żeby wyglądało troszkę na przyniszczony pojazd. Powiem wam szczerze, mi się podoba całkiem ten Razor Crest. Jestem zadowolony z jego wykonania i mam nadzieję, że zadowoleni z wykonania drugiego sezonu są również twórcy, no właśnie drugiego sezonu Mandalorianina. Obejrzałem trailer, bo pewnie o to będziecie pytać, to po prostu wow, jestem zachwycony póki co. Mam nadzieję, że będzie utrzymany to mocno w klimacie jedynki, bo tak też wskazuje trailer, no ale też zobaczymy, moi drodzy. Teraz jeszcze kilka spraw odnośnie rozwiązań. Pamiętając, że pojazd ma być jak najbardziej zbliżony do realności, do tego, co moglibyśmy dostać, specjalnie z pewnymi efektami nie przesadzałem. Ciężko było zrobić mi tutaj ten silnik, tym bardziej jak odniesiemy go sobie do oryginału, gdzie widzicie, jak on tutaj jest wykończony. Ciężko mi było zrobić te elementy. Tak czy siak, myślałem, by go sobie tutaj ulepszyć i użyć na przykład takiego elementu ze Speed Champions, takiego kołpaka ze Speed Champions, który w jakiś sposób przymocowałbym tu i sami przyznacie, że wyglądałby znacznie efektowniej ten silnik. Jednak tak jak mówię, uznałem, że no cóż, w oryginalnych legowych Microfightersach raczej byśmy tego nie dostali i od pomysłu odstąpiłem. Jeżeli dziwi was trochę wykończenie tutaj to czerwone Te czerwone właśnie fotele, czy beżowe tutaj te elementy. Zrobiłem to specjalnie, no bo spójrzcie, przyjrzyjmy się, tutaj jednak są te beżowe naklejki. Ja wiem, znaczna część tego jest szara, ale jednak ten beż jest tutaj naniesiony. By jakkolwiek ten beż był również widoczny tutaj, bo no cóż, gdzieś ten beż trzeba było ukryć, bo gdy przyglądamy się Razorowi, on się jednak rzuca mocno w oczy. Postanowiłem właśnie go tutaj dać. Fotele, prosta sprawa. Tak tutaj też były czerwone fotele i dlatego również tutaj zastosowałem fotele w kolorze czerwieni. W kokpicie to jest tak pusto jak w oryginalnych Microfightersach, dodatkowo tu też nie jest zbyt bogato, więc odstąpiłem od przyozdabiania kokpitu. Góra, tak jak mówiłem, kapsuła ratunkowa, tu za wiele się nie dało zrobić, jedyne co mogłem zrobić, dać takie kółeczko, natomiast postarałem się te czernie, te czarne grille, czarne kratki no w ten sposób chociaż uhonorować. Tył pojazdu również, tutaj jest w miarę płasko, śliski, no cóż, też za dużo nie mogłem zrobić, jak wiecie, ja jednak lubię study, nie lubię wytajlowanych 100% pojazdów, więc tutaj ten element płaski na końcu w ten sposób zrobiłem, no a tu jednak musiałem studować, bo jednak jakbym tu dawał tajle, to by tak dobrze się nie prezentowało. Ścięcie, jak widzicie, również starałem się zachować, no i moi drodzy, co najważniejsze, oczywiście karbonitu w środku nie zmieściłem, ale tutaj mamy otwieraną tą część, oczywiście ja nie mam otwieranej, ale tak jak mówię, tutaj ten element ścięty postarałem się odzwierciedlić i u siebie i myślę, że wyszło to całkiem fajnie. Podobnie jak z silnikami, które tu zostały zakończone takimi beczkami, również ja u siebie postarałem się zrobić coś takiego wraz z tym elementem ognia. Natomiast tutaj te elementy, które tu niestety są naklejkowe, postanowiłem zrobić takim oto klockiem, którego naturalnie oczywiście naklejkowego mieć nie mogę. Tak samo jak i ten pojazd jest, widzimy, ścięty tutaj w taki specyficzny sposób, tak samo u siebie starałem się odzwierciedlić to tutaj tak. I myślę, że od góry on faktycznie jest naprawdę podobny do tego pojazdu. Wiem, że go oczywiście w pełnej skali go teraz nie zobaczycie. Natomiast ja ze swojej konstrukcji, jak oczywiście patrząc na to, że odnosi się do tego, co moglibyśmy dostać z prawdziwych Lego, jestem naprawdę zadowolony. Co jeszcze tutaj mogło być innego? Oczywiście, moi drodzy, w tym momencie ja tutaj mogłem zastosować zwykłe, no bo cóż, nie oszukujmy się, za każdym razem jak ktoś buduje Microfightera, za okien słychać:
Słychać. Użyj stud shooterów! Stud shooterów użyj! Stud shooterów!
No właśnie, moi drodzy, i cóż, ja musiałem przymknąć okno, by tych głosów nie słyszeć, chociaż wyjątkowo, jak stud shooterów nienawidzę, tak przyznam wam się szczerze, że w tej konstrukcji akurat nawet by się tutaj jakoś te stud shootery broniły. No sami przyznacie, że tutaj one nie są aż tak widoczne, gdzieś giną, oczywiście pod warunkiem, że byłyby koloru szarego. I tak samo tutaj troszkę, początkowo wahałem się, czy faktycznie zamieszczać te flagi, ponieważ rozwiązania były dwa. Drugim mianowicie było użyć czegoś takiego, o, w ten sposób, bardziej faktycznie może przypominałoby to, co dostalibyśmy od Lego, ale ten tył nie jest wtedy tak pięknie ścięty, więc uznałem, że jednak tutaj zdecydowanie zamiast używać takich dwóch klocków, użyję tutaj właśnie tej flagi i że w takiej wersji będzie to wyglądało zdecydowanie Fajniej. No i tak, moi drodzy, prezentuje się mój mocek, mój mikromocek można by rzec, mój microfighter. Jak wiecie, ja do microfighterów mam różne podejście, aczkolwiek staram się z tym podejściem walczyć, no właśnie budując co jakiś czas różnego rodzaju microfightery, by w jakiś sposób się do nich przekonać. Nie jest to więc pierwszy microfighter w moim wykonaniu, więc koniecznie obejrzyjcie poprzedni, jeżeli jeszcze nie widzieliście. A jeżeli lubicie Gwiezdne Wojny, wpadajcie na mój kanał gamingowy, gdzie chociażby grałem sobie w Star Wars, no jeszcze nie Skywalker Saga, ale też będziemy grali, tym bardziej, że ten statek będzie tam oddokowany. Były inne gry Star Wars, także koniecznie też zaglądajcie. Tymczasem dzisiaj dzięki, że byliście. Ja idę się pobawić jeszcze moim microfighterkiem. Bye!